Przekręt z kredkami. Historia Benny Beara i Ruby Rabbit. To był dzień sztuki w Fernwood Forest, a Ruby Rabbit ciężko pracowała nad swoim największym rysunkiem. To będzie wielka mapa lasu, powiedziała Benny Bearowi. Z rzekami, górami, miejscami na piknik, a nawet tajnymi kryjówkami. Benny zajadał się muffinem z jagodami, obserwując, jak szkicuje ulubionymi kredkami, ułożonymi obok niej w idealnej tęczowej kolejności. Potrzebujesz pomocy? Zapytał. Pewnie, powiedziała Ruby. Pokoloruj jezioro, ale tylko niebieską kredką. Benny skinął głową i podniósł niebieską kredkę tylko po to, by zdać sobie sprawę, że jej nie ma. E, Ruby? Powiedział. Przesunęłaś swoją niebieską kredkę? Uszy Ruby drgnęły. Nie, nie wychodziłam z tego pnia przez cały poranek. Przeszukali stół piknikowy, trawę, nawet okruszki mafinek Benny'ego. Czekaj, szepnęła Ruby, wskazując na róg swojego rysunku. Maleńki ślad niebieskiej kredki ciągnął się przez papier, w dół pnia i w las. Oczy Benny'ego się rozszerzyły. Czy to ucieka? Ruby chwyciła lupę. Tylko jeden sposób, żeby się dowiedzieć. Podążali szlakiem przez drzewa obok bulgoczącego strumienia i pod krętymi korzeniami. Tu i ówdzie dostrzegali smugi niebieskiego na kamieniach i liściach. Tędy! Zawołała Ruby. Na zakręcie ścieżki niebieskie ślady się zatrzymały obok małego rysunku na pniu drzewa. To była uśmiechnięta buźka, na niebiesko. Benny mrugnął. Czy twoja kredka to narysowała? Zanim Ruby zdążyła odpowiedzieć, czerwona smuga przemknęła obok nich na ziemi. Moja czerwona kredka, momesza, krzyknęła. Teraz jej też nie ma. Pognali za czerwoną smugą w dół wzgórza, gdzie znaleźli kolejny rysunek, czerwony kwiat na pniu drzewa. Myślę, że twoje kredki żyją, powiedział Benny na wpół zdumiony, na wpół zaniepokojony. Nie żyją, powiedziała Ruby, ale może są zaczarowane? Wyruszyli ponownie, zbierając wskazówki. Żółte słońce uśmiechnęło się ze skały. Zielona winorośl wiła się spiralnie po drzewie. Każda kredka zostawiała za sobą kolorowy ślad. Prowadzą nas gdzieś, powiedziała Ruby. W końcu dotarli na szeroką polanę. Na środku stało duże drzewo z pustą podstawą, a w środku wszystkie kredki. Ruby wirowały w powietrzu jak tancerze. Robią coś, wyszeptał Benny. Jak można się było spodziewać, na wewnętrznej ścianie drzewa kredki rysowały gigantyczny mural. Był las, jezioro, zwierzęta, nawet Benny i Ruby machający. Ostatnia kredka fioletowa przeleciała przez górę, tworząc podpis. Stworzone przez Ruby Rabbit i jej kredki.
Ruby zrobiła krok do przodu, uśmiechając się. Myślę, że chcieli zrobić coś wyjątkowego, coś własnego. Benny klasnął. To piękne. Kredki delikatnie opadły do jej koszyka, wyczerpane, ale szczęśliwe. Ruby pogłaskała je. Jesteście pełni niespodzianek. Wróciwszy na miejsce piknikowe, Ruby dodała ostatnie szlify do swojej oryginalnej mapy lasu z pomocą swoich teraz bardzo współpracujących kredek. Myślisz, że, że zrobią to jeszcze raz? Zapytał Benny. Ruby zachichotała. Może, ale następnym razem schowam brokatową kredkę. Nie jestem gotowa na błyszczące wiewiórki. Tej nocy, gdy pakowali swoje przybory artystyczne, Benny zauważył mały rysunek na krawędzi stołu. Malutkiego niebieskiego misia i podskakującego czerwonego królika tańczącego. Wygląda na to, że zostawili notatkę z podziękowaniami, powiedział. Ruby puściła oczko. Najlepsza jak dotąd zagadka.